Zniszczyła go kobieta, która dobrze wiedziała, co robi. Ta mała, bezbronna, słodka istotka z pięknymi anielskimi skrzydłami. Najpierw wciągnęła go w iluzję miłości, potem zaczęła grać ciszą, odmową na wszystko, brakiem szacunku, zrobiła z niego totalny wrak. A później powiedziała tak bardzo słodko: to nie moja wina. To jest zimna kalkulacja. Kobieta potrafi zniszczyć mężczyznę nie krzykiem, lecz ciszą. Nie tym, że odejdzie, tylko powolnym wycofywaniem się. Silny facet łamie się wtedy, gdy przestaje czuć, że jest potrzebny. A najgorsze, że często robi to kobieta, którą kochał najbardziej. I wiecie co? Silny facet, jak każdy człowiek, może upaść, gdy trafi na drugą duszę, która nie szanuje jego serca. Zaufanie całkowicie rozbite, motywacja wygaszona. Nie ma potrzeby krzyków ani dramatów. Wystarczy ten chłód, ta obojętność i manipulacja drugą osobą, bo nawet najmocniejsi ludzie nie są odporni na brak miłości.